Tam tylko.
No,
Panie Janie, no pan został osobą poszkodowaną w tym wypadku, zdarzeniu drogowym.
Zgadza się.
Proszę powiedzieć, bo to zawsze się mówi, że motocyklista winny, a tu odwrotnie chyba.
Zawsze stosuję zasadę ograniczonego zaufania, że akurat z tyłu oczu nie mam, nie wiedziałem, kto za mną jedzie. Przepuszczałem pojazdy jadące z naprzeciwka i przede mną jechał ciągnik z przyczepą wyładowany jakimiś tam kantówkami, nie kantówkami. Nagle poczułem uderzenie. No i bieg wypadków nastąpił automatycznie. A że w miarę umiem jakoś tam zachowywać się w czasie takich upadków, żeby nie sprężać się, bo wtedy guma inaczej pracuje niż materiał twardy, materiał twardy się łamie. Więc rozluźniłem się, w okamgnieniu można to określić. I kulkowałem się, bałem się tylko, żebym się nie wkulkował pod tą przyczepkę. Ktoś mówił, że w ostatnim z tych świadków, że w ostatnie kroki przebiegłem, ale i tego nie pamiętam.
Pan wyhamował przed tą przyczepą, a przyczyną?
Ja wyhamowałem, czekałem, przepuszczałem pojazdy jadące z naprzeciwka.
Mhm. Czyli przyczyną tego zdarzenia drogowego?
No, uderzenie w tyłek, mnie.
Mhm. Z dużą prędkością poruszał się ten samochód za panem?
Trudno mi to określić, bo od tego są eksperci. Ja jechałem z prędkością dozwoloną i bezpieczną, przepuszczając pojazdy nadjeżdżające z naprzeciwka przed manewrem wyprzedzania tego ciągnika z przyczepką.
Pan często podróżuje na motocyklu tu po...
No, często, w tym roku już 5,5 tysiąca przejechałem kilometrów, także
Mhm. A jak to wygląda tak na co dzień, ta współpraca między kierowcami a motocyklistami? Bo
nie wszyscy rozumieją. Dlatego u mnie z tyłu na błotniku tylnym, który już w tej chwili jest podwinięty poprzez uderzenie, pisze: motocykle są wszędzie. Patrz w lusterka dwa razy i uważaj. To jest zasada generalna.
na szczęście zakończyło się tylko jakimiś drobnymi...
Ogólnymi potłuczeniami, ale to chyba dlatego, że ten stan rozluźnienia organizmu wszystkich mięśni, kości, żeby kulkować się, a nie ciągnąć.
No dobrze, dziękuję bardzo.
Także wyglądam jak wyglądam, a resztę... Być może to jest jeszcze szok powypadkowy. W tej chwili mogę rozmawiać, a za 5 minut mogę nie żyć, także <laughs> trudno to określić. Chociaż z zawodu jestem lekarzem weterynarii, mam co nieco pojęcie na ten temat.
No, mamy nadzieję, że nie. No.